Dzień dobry, witajcie serdecznie. dwudziestego dziewiątego maja, piąty lot konkursowy przed nami. Słuchajcie, pogoda, pogoda nieciekawa. Jak widać, niebo zaciągnięte mocno, ale obawialiśmy się o wypuszczenie. Powiem wam szczerze, bo w miejscu wypuszczenia na radarach deszcze rano i tak zastanawialiśmy się, analizowaliśmy, czy uda się je w miarę szybko wypuścić. Dzięki Bogu piąta pięćdziesiąt poszły, więc w miarę fajnie. Teraz to tam wszystko już jakoś się właśnie rozeszło. Moi drodzy, po drodze gdzieś tutaj u nas Koszalin, okolice koło dziesiątej też troszeczkę deszczu, więc no nie będzie chyba za ciekawie, ale miejmy nadzieję, że gołębie się sobie poradzą, ewentualnie, że to wszystko się rozejdzie. W każdym bądź razie tak, no lecimy dzisiaj tą pięćsetkę, miejsce wypuszczenia Hamburg. No i cóż, mieliśmy spore obawy, naprawdę spore obawy o to wypuszczenie. Najważniejsze, że poszły, a, a miejmy nadzieję, że tutaj po drodze nie będzie, nie będzie tragedii, że jakoś to się rozejdzie. Wiatr zachodni, gdzieś tam na radarach północno-zachodni delikatnie, ale, ale ogólnie zachodni, czyli taki, wiecie, w dupkę troszkę wspomagający. Więc, więc jeśli deszcze nam tutaj nie pokrzyżują planów mocno, to myślę, że powinno być przyzwoicie. No jest pierwszy. Marcin, masz zegarek? Która jest godzina?
czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery. jedenasta czterdzieści cztery, pierwszy gołąb.
Dziewiętnastka. W zeszłym roku, w zeszłym tygodniu drugi na oddział.
A no, ale rozmawialiśmy o nim, ale jaja.
A ja pierwszy.
On z tym sześćset trzydzieści usiadł, nie? W zeszłym tygodniu.
Ale z punktu, Katarzyna.
No.
Nie ma gołębi.
Nie ma ani Wejherowa, ani nic.
Nie, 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 bo tutaj właśnie też do mnie pisali, wiesz? Nic, jest cisza. No i ładnie.
Roczna ta mała, to nic nie robi.
A u niego gołąb, który w zeszłym tygodniu się spóźnił, przyszedł pod koniec tygodnia. No. No wchodzą następny teraz wchodzą. Dobra, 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 dobra.
Ok, siada trzeci gołąb. Ale słuchajcie, rozrzucone. Czwarty. Dzisiaj czwórka, czwórkę mamy.
Oli też, bo Oli trzy.
O, czwórkę mamy, ale słuchajcie, gołębie są rozrzucone naprawdę. No, dziwne, dziwny lot.
Inne gołębie siadają.
No, zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. W każdym razie jako pierwszy, słuchajcie, usiadł ten samiec, który w zeszłym tygodniu odbił się jako drugi. No i siadają kolejne. Słuchajcie, schowałam się trochę, bo wieje strasznie. Ale idą wysoko, wysoko, słuchajcie, z góry schodzą.
sześć siedem powinno chyba być, nie?
O, jeden nieodbity.
Tego nie odbiło, nie?
No słuchajcie, coś, coś jest z anteną nie tak. Nie odbija gołębi.
Są jakieś jeszcze? Nie?
No, słuchajcie, coś z anteną się dzieje. Gołębie wskakują, ale nie, zegar nie odbija. Dobrze. Krasiaczek. Kolejny z góry już schodzi. Okej, odbiło teraz. Okej, kolejny odbity, dobra.
Góry schodzi, od tej grupki się odbił. Ta jedna strona nie widzi. Nie, szary, szary. Dziki teraz, teraz to jest. Dzikiego nie ma. Bo to one są wykończone, coś jest. No a z góry, ja z jakiej, z jakiej wysokości one grają? Te gołębie w życiu konkursu nie powinny. Taki mocny, a nie, kurde, to sześć, siedem, dwa, cztery.
No i słuchajcie, moi drodzy, zerkniemy sobie na zegar, pięćdziesiąt cztery gołębie, ale widzicie, to jakieś problemy mamy z, z, z deską i, i gołębie się nie odbijały. Tutaj ręcznie przed chwilą Krzysiek właśnie jednego odbił. I wydaje mi się, że coś tam jeszcze na pewno jest nieodbite, ale nie będziemy tych gołębi wypuszczać, bo w tej chwili leje strasznie, więc, więc później to sprawdzimy. No i cóż, moi drodzy, będę kończyć, bo jeszcze musimy wyjechać na dziewiętnastą zegary. No tak jak widzieliście, lot dziwny. No oczywiście te gołębie, które przyszły, będą gdzieś tam w czołówce. Na pewno nie jest źle, ale, ale no to nie było to, czego oczekiwaliśmy. Ale później Wam wszystko opowiem, także pozdrawiam, dobry lot, cześć.